Takie motocykle jeszcze istnieją i jeszcze żyją, jak widać na załączonym obrazku. Honda Magna VF500K, bodajże model V30 na to wychodzi. I uwaga, rocznik 85. Motocykl jakąś tam przeszłość troszeczkę zawiłą ma. Już do końca nie pamiętam. W czym rzecz? Właściciel sobie coś tam sam ogarnia, dopieszcza i tak dalej. Trochę rzeczy jeszcze do zrobienia jest. Zawory sobie sam tam regulował, ustawiał. Drobne zapocenia są, ale to akurat nie moje zmartwienie. Najważniejszym zmartwieniem są gaźniki, ponieważ przy sprzedaży sprzedający, ale to chyba bardziej handlarz, próbował je udrożnić, coś tam robił. Ponoć są zabite i teraz tak, na zimnym bardzo ciężko, znaczy pali niemrawo, ponieważ na któryś cylinder tam przebiera, czy nawet na dwa, ciężko powiedzieć, jeszcze jej nie słyszałem na zimno. Dopiero jak się rozgrzeje, to już załapie, to już jakoś pracuje, ale to dalej pozostawia wiele do życzenia. No bo najprawdopodobniej też kanały wolnych obrotów również gdzieś są zabite. Niby było to gdzieś czyszczone kilkukrotnie, nie udało się. No robili wszystko, co mogli, nie udało się. Także spróbuję jeszcze ja. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Później była gdzieś tu na miejscu u kogoś na synchronizacji. Ponoć bardziej się tego nie idzie ustawić. Rozjechane to dość mocno i brakuje że regulacji. Także to wszystko wygląda dość średniawo. Jak ona pracuje? Moment, bo tu też stacyjka jest uszkodzona. Zobaczymy. Zobaczcie, co się dzieje z obrotami. O, widzicie? Raz tak, raz na 2000 wskoczy. Kuleje dość mocno. O, teraz ją zgasiłem, to moja wina. Różnie jej to... No, nie będziemy jej męczyć. Dobra. Dzieje się, co się dzieje. Różnie jej to wychodzi. Raz jak jadę i wrzucę na luz, to jest 2, 2200, raz o 1000. Pozabijane to wszystko. Źle ustawione, pozabijane. No źle ustawione, bo nie idzie tego wyregulować. To już coś o tym wiecie. Nieraz to pokazywałem. Nie da się tego wyregulować, jeżeli gaźniki nie są drożne. Koniec, kropka.
I tak to mniej więcej wygląda. No właściciel trochę traci nadzieję, że udaje się udrożnić. Ja jeszcze nie i dał drugie gaźniki. No zaraz Wam wrzucę, w jakim one są stanie. To są i drugie gaźniki, te zastępcze, które nie napawają optymizmem po stanie zewnętrznym, takie oceniając, mogą być bardziej zarośnięte i gdzieś pozabijane niż te, które są w motocyklu. Także trzeba je po prostu z zewnątrz chociaż doprowadzić do jakiegoś przyzwoitego ładu. I po rozkręceniu będzie coś wiadomo, co tam w środku, jak mocno zarosły. No i druga sprawa to myślę, że całą szczelność będziemy badać już. Szczelność, nie szczelność, co drożność po myjce, bo to dopiero da jakąś sensowną odpowiedź. Gaźniki po rozebraniu, jak się okazało, dość zdekompletowane, ale coś tam się może uda z nich odzyskać. No wiadomo, stały w jakichś słabych warunkach, zdemontowane. Więc bardziej traktuję te gaźniki jako na części, ponieważ gdzie to było? O tu, śruba składu mieszanki. Komuś po prostu stała dęba, próbował tu robić jakieś nacinki i próbował ją odzyskać, niestety nie udało się. Także myślę, że bardziej skupimy się na tamtych gaźnikach. A te będą takie, no można powiedzieć, bardziej służyły jako dawca. No ale zobaczymy, no chyba że już by był całkiem któryś zabity z gaźników, no to wtedy będzie próba podmianki, ratowania. No, tak to mniej więcej wygląda, tego też się spodziewałem. No, także to bardziej jako na części moim zdaniem będą służyć, chyba że któryś kanał faktycznie jest tak zawalony, to podmieni się z któryś z korpusów z tej strony czy z tamtej, ciężko powiedzieć. Zobaczymy, co się uda z tego wyrzeźbić, ale myślę, że pierwsze co zrobimy, to skupimy się na tych gaźnikach. Wrzucić na długą kąpiel, na porządny odczyn, silny, wysoką temperaturę i będziemy próbować je za wszelką cenę uratować. I dopiero wtedy, jak będą Gaźniki czyściutkie, drożne, będzie można wziąć się za strojenie, bo naprawdę jego praca pozostawia tego silnika wiele do życzenia. Choć muszę Wam powiedzieć, że to zabite są moim zdaniem niskie dysze wolnych obrotów, czy tam kanały. Pewnie kanały ssania też, natomiast jak się już tym motocyklem jedzie, bo właściciela odwoziłem do Polkowic tutaj 5 km, to silniczek bardzo fajnie ciągnie, także tu cała reszta jest raczej w porządku. Silnik wydaje się też być zdrowy. Kwestia tylko, mówię, doprowadzenia do ładu gaźników i jeszcze sobie sprawdzę te króćce, żeby nie było tak, że po prostu są nieszczelne i dlatego też no, nie pracuje tak jak trzeba, nie da rady tego wystroić. Ale to mówię, musi być zachowana jakaś kolejność, czyli od początku gaźniki standardowo na stół, rozebranie myjka i będziemy je powolutku, powolutku próbować składać. Właściciel zakupił zestawy naprawcze z wiadomo po wyglądzie skąd przyszły, no ale ponoć w dobrej cenie i zobaczymy. Ja jestem zwolennikiem tego, że jeżeli oryginalne tutaj podzespoły są w dobrym stanie, to nie będziemy za wiele podmieniać. Wiadomo, pływaczek, uszczelka, no te rzeczy to na pewno gniazdo. Natomiast dysze, jeżeli się da tamto odzyskać, to jak najbardziej zostawiamy w oryginale, bo jednak jakość oryginału, a jakość zamienników, tanich zamienników pozostawia wiele, wiele do życzenia. No, także powiem Wam szczerze, że naprawdę tym motocyklem fajnie się jedzie, mimo tam niedoskonałości, pewnie swojej zawiłej przeszłości. To jest dalej ten motocykl, który daje frajdę z jazdy. Tu naprawdę jest czysta mechanika i za wiele tutaj nie ma się co popsuć tak naprawdę, bo to są motocykle z tamtych lat generalnie. To są motocykle, które jak widać jeżdżą w nieskończoność mimo wielu zaniedbań, bo ten motocykl też ponoć wiele lat gdzieś tam stał, odkopany, zreanimowany i żyje, ale jeszcze nie tak jak powinien, więc właściciel zdecydował się, żebym jeszcze raz podszedł do tematu i spróbował go w końcu ustawić, wystroić, no tak, żeby zaczął pracować W końcu tak jak powinien, no nie inaczej. Także zobaczymy, co się uda z tego wszystkiego wyrzeźbić, bo lata swoje robią, ale na razie weźmy się za gaźniki i to nam da odpowiedź po prostu, co można w tym temacie tak naprawdę zrobić. Jestem dobrej myśli, jak zawsze. A życie i tutaj rozebranie tych gaźników zweryfikuje moje dobre chęci, moje nadzieje. No dobra, to co? Jak zwykle sprzęcior na serwis i zobaczymy, co im tam w środku, co je tam w środku boli. To gaźniki wyszabrowane z małymi przygodami, ponieważ właściciel ze względu na to, że uszkodzona jest stacyjka, nie zostawił mi kluczyka. No bo po co, skoro nie ma stacyjki? Okazało się, że żeby dobrać się do gaźników, trzeba ściągnąć bak, a w tym przeszkadza kanapa, która oczywiście jest na kluczyk. O, z drobnymi przebojami na razie udało się bez kluczyka. Kluczyk sobie odbiorę. Nie problem, także idzie się tu włamać, jak wiadomo gdzie, co i jak trzeba pominąć. No to przejdźmy do tych gaźników. Słuchajcie, cóż można o nich powiedzieć? No to chyba sobie odpowiedzcie sami, jak tu ktoś bardzo ambitnie walczył, żeby te gaźniki doprowadzić do ładu i twierdził, że się nie dało ich doprowadzić no, do takiego stanu, jakie powinny być. To chyba nie wymaga komentarza, kiedy było to zaglądane. Zaraz sobie jeszcze rozbierzemy, to zobaczymy co i jak. Druga sprawa, te gaźniki się różnią, rocznik 84 i po 84 i to są chyba, to są niestety te gaźniki wcześniejsze. Czym one się różnią? Zobaczcie sobie na budowę. No tutaj jest zasilanie, to będzie widać najlepiej. Te gaźniki są tutaj łączone. One troszeczkę pracują, ale są łączone tutaj za pomocą takiej śruby zespalającej, tak to nazwę. Natomiast tutaj tego nie ma. Zaraz tutaj przy tym przewodzie powinna być śruba. Więc to są po 84, bo rocznik jest 85. Ale to sobie jeszcze stwierdzimy, dlaczego, że wydrukowałem sobie troszeczkę tutaj dokumentacji odnośnie tych gaźników i wyraźnie piszę, że po 84 Iglice, to zaraz Wam pokażę, iglice na czwartym, o widzicie, 84 po 84, na pierwszym i czwartym cylindrze różnią się od drugiego i trzeciego. Widać? W związku z tym to też sobie sprawdzimy, jakie są iglice i to też ma znaczenie. Także bardzo często, gęsto są jakieś różnice w dyszach, w iglicach, w zależności od cylindrów i to trzeba pilnować, to trzeba sobie sprawdzać. Myślę, że tutaj nie winą jest pomylenie iglic, co jak widać stan tych gaźników. I znowu tak jakby ich stan w pewnym sensie daje nadzieję, że tak naprawdę wystarczy je porządnie umyć. Zresztą myjka już włączona, ja zaraz wezmę się za rozbiórkę. No, budowa dość specyficzna, trzeba troszeczkę się zastanowić. Tu macie ssanie, działa sobie na takim mechanizmie dosyć specyficznym. To wszystko jest, no powiedzmy, dość ciekawie i dość skomplikowanie rozwiązane, dlatego składanie, rozkładanie tego wcale nie jest takie hop siup. Już poszczególne korpusy oczywiście do rozbiórki jak najbardziej, natomiast złożenie tego, żeby nic nie połamać, naprawdę trzeba być delikatnym, bo można niektóre plastikowe elementy po prostu ukruszyć, połamać i tak dalej, i tak dalej. Dobra, ja sobie je na razie, że tak powiem, rozdzielę, żeby dostać się do niektórych elementów. Umyję, bo przecież czegoś takiego do myjki naprawdę nie włożę. Rozbierzemy też je na części, zobaczymy co jest tutaj, co się tutaj kryje w tych komorach gaźnikowych, jaki syf, ale to naprawdę mówi tylko tyle, że ktoś to regulował najprawdopodobniej na chama w takim stanie, w jakim są i tyle. Miejmy nadzieję, że myjka sobie z tym poradzi i będziemy to wszystko składać. Ale zanim składanie, to najpierw trzeba to szczęśliwie rozebrać. Dobra, to co? Ja przystępuję do tej żmudnej pracy. No i widzimy się gdzieś po kolei. Zobaczymy, czy pokażę, jak w środku wyglądałem, czy już po myjce. Tak czy siak. Krok do przodu jakiś na pewno zrobimy i widzimy się w kolejnym etapie.
Składanie tych gaźników tylko dla osób o mocnych nerwach i doświadczeniu, ponieważ całe jakby wszystkie cztery gaźniki, te korpusy trzyma ten układ zespolony. Nie ma jak w tej drugiej wersji takich śrub łączących, które bardzo pomagają w stabilizacji. I później te wszystkie rureczki, te wszystkie sprężynki ze sobą w jedną całość. Powiem wam, nawet tego tutaj nie widać, ale naprawdę to wszystko złożyć, żeby nie połamać, żeby to zadziałało, no to naprawdę trzeba trochę doświadczenia, precyzji i spokoju, bo można sobie narobić kłopotu. Jak widzimy, to ssanie, zobaczcie sobie, ssanie bardzo ładnie, leciutko pracuje, jaki to jest układ połączony takimi wszystkimi dźwigienkami, także jak to się porozbiera, to później na rozłożonych gaźnikach składać. Koniec świata tutaj z przepustnicami jest nie lepiej, bo to też wszystko na takich ramieniach. Wszędzie sprężynki ustalające i tak dalej, i tak dalej. No powiem wam coś nieprawdopodobnego. Bardzo ciężkie gaźniki do złożenia. Chyba jedna z cięższych, jakie miałem gdzieś tam na stanie, ale dzięki temu, że wszystko porozbierane, to zobaczcie, wszystko przesmarowane. Łącznie tutaj są, gdzie to ssanie jest, takie prowadnice plastikowe, o, ja tu się tym rusza. Wszystkie podemontowane, również w środku przesmarowane. Także, żeby to się w środku absolutnie nie miało prawa zacierać. No i cóż, przed włożeniem, to akurat włożeniem to nie ma problemu, to jest chwila, moment, ale zaraz sobie zrobię próbę szczelności tych gaźników na już ustawionych poziomach, bo były dosyć nisko te poziomy, być może to też była jakaś przyczyna tego, jak on tam pracował. I co, jeżeli próba szczelności wyjdzie ok, no to wlatują do motocykla i będziemy coś go próbować odpalać. Co prawda, pewnie, bo to wszystko musiałem porozkręcać, także tutaj nie patrzymy, jak on był wcześniej zsynchronizowany, bo to wszystko jest rozjechane teraz w kosmos. Aby tylko odpalił i będziemy go powolutku doprowadzać do ładu. No, także co, podłączam tu paliwko, robimy próbę szczelności. Jeżeli próba szczelności wyjdzie pozytywnie, to To wrzucamy do motocykla, a jeżeli nie, to nawet mi nie mówcie, że ja mam to jeszcze raz rozbierać. Chociaż jeżeli chodzi o próbę szczelności, to jeżeli nie cieknie na łącznikach pomiędzy gaźnikami, no to ściągnięcie tutaj komory pływakowej to nie kłopot. Pokażę Wam jeszcze, jeżeli da się gdzieś, gdzie są widoczne. <laughs> Nawet to ciężko zauważyć. O, to takie zaśniedziałe. Tu między gaźnikami są właśnie poszczególnymi, są takie rurki aluminiowe, które to łączą. Nawet tego nie widać. No, a to trzeba ze sobą później zestroić. Także wszystkie, że tak powiem, o-ringi wymienione, nawet na te, których nie było w komplecie, no bo nie, między tutaj pierwszym i drugim, trzecim i czwartym jest jeszcze taki króciec łączący, też z uszczelkami. Wszędzie trzeba dać nowe uszczelki, to ma swoje lata. Naprawdę szkoda roboty, szkoda oszczędzać. Miałem takie uszczelki, dopasowałem. Dobra, gra, zapominamy o temacie, ale warto, naprawdę <laughs> warto się przyłożyć do tych gaźników, bo później ich rozwarstwienie to nie jest 5 minut. Dobra, koniec narzekania, podłączam, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Test szczelności na szczęście na stole przeszedł pozytywnie. Na razie się nigdzie gdzieś nie sączy, nie leje i to cieszy. Trochę optymistycznie, jak widzicie, bo na zewnątrz wyprowadziłem sobie sprzęt do synchronizacji, bo jest bardzo gorąco, nie chce mi się w środku tam ani w tych spalinach, ani w tym ukropie tam z nim męczyć. Zresztą jest tutaj dużo lepsza widoczność. No dobra, zobaczmy, czy on w ogóle odpali. Na razie nie skupiamy się na tym, jak on pracuje i tak dalej, bo to wszystko jest rozjechane. To od razu mówię. Na razie spróbujmy go trącić. Czy on w ogóle będzie miał ochotę zapalić? Może będzie trzeba chwilę pokręcić. A, podciśnienia nie podpięte. No, odezwał się od razu, aż jestem w szoku. Coś jest z jednym podciśnieniem nie tak, zaraz to sprawdzimy. Które to jest, czy mi się gdzieś przewód nie zagiął.
Patrzcie. Wrzuciłem ssanie. Jak on sobie stabilnie pracuje. No wiadomo, są za niskie obroty, bo muszę sobie to podciśnienko ograć. Co tu się wydarzyło, że nie ma przejścia. Dajcie mi. Podciśnienia były dobrze podpięte, tylko był tak rozjechany na tym drugim cylindrze, że praktycznie nie wstawał. A! Już coś się dzieje. Już coś się dzieje. Teraz kwestia dopieszczenia. A, jeszcze sobie zakręciłem paliwo. Znaczy, zakręciłem. Nie odkręciłem paliwa, także to, co wypalił, to wypalił i zaczął bardzo dziwnie chodzić z gaz. Nie mogłem go odpalić. Ale już jest dobrze. Jeszcze nie schodzi z obrotów, bo jest za wysoko. Trzeba go dopieścić. Dajcie mi chwileczkę. Nie no, teraz to dopiero ten motocykl pracuje jak powinien. Pracuje lepiej, niż bym się spodziewał. A wtedy skakał z 1 do 2, gaz, ma. Zobaczmy, jak zapal. Uwaga. Tak pracuje. Wystrojony silnik, gdzie jest ładnie zsynchronizowany, czysty, ustawiony skład mieszanki. No, powiem wam bardzo, bardzo ładnie pracuje silnik, aż jestem w szoku, że tak się go fajnie udało wystroić, bo ponoć się nie dało. Ponoć był już tak gdzieś mocno <clears throat> pozabijany, że i nie szło ustawić synchronizacji, i strzelał w gaźnik, i gaz, i tak, i siak.
Nie wiem, nie wiem. Właściciel kupił drugie gaźniki, bo tych już nie da rady. Bo tych już oczywiście nie da rady odratować. Jakoś da rady. Nowy filterek. Właściciel nie chciał, ale podszedł, ponieważ tutaj mamy na ósemkę, tu mamy na szóstkę, dlatego był popękany. Został obcięty, zaraz jeszcze poprawię opaskę. Jak robimy, to robimy, albo nie robimy wcale, bo to nie jest sposób na chama wciskać to wszystko, żeby to pękało. Jest taki fajny filterki, są z przejściówkami 8x6 i taki też wleciał. No i co? Co wam więcej powiem? Co wam więcej powiem? No to cóż, z mojej strony Magna skończona. Jazda próbna jak najbardziej pozytywna. Co miałem zrobić, to zrobiłem. Także odzyskane obecne gaźniki, niepotrzebny koszt właściciela, którego znowu nabito, kolejnego zresztą butelkę, bo co oni tu już nie robili, jak oni tego nie stroili, jak oni tego nie myli i się nie da, i się nie da, i motocykl, jak widzieliście, niestabilny, kaprysi, potrafi szczelić wydech. No, wystarczyło to zrobić naprawdę zgodnie ze sztuką. No i motocykl pracuje jak pracuje. Na pewno parę rzeczy do dopieszczenia. Jakieś stacyjki technicznie, drobne wycieki gdzieś tam i inne rzeczy, ale to mówię, to właściciel co będzie robił, to będzie robił, jego sprawa. Ja swoje rzeczy zrobiłem, efekt zadowalający i myślę, że na pewno będzie różnica. Także rocznik 8.5 nadal żywy i myślę, że będzie długo, długo żył, jeżeli ktoś będzie normalnie o ten motocykl dbał. No tak kiedyś robili motocykle, te nowe już tego na pewno nie przeżyją. Takich różnego rodzaju zaniedbań, tylu kilometrów, tylu lat. Także cóż, z mojej strony to wszystko. Kończymy pracę przy tym motocyklu. Właściciel go jeszcze dzisiaj przyjedzie odebrać. Drugie gaźniki dostanie, że tak powiem, w komplecie, w częściach, na część, w razie jakby kiedyś coś było potrzebne, to ewentualnie. No i tyle. Słuchajcie, ja biorę się za kolejny motocykl, bo wyzwań nie mało, czasu jak zwykle Zawsze brakuje. I to z mojej strony by było wszystko w temacie. Także cóż, trzymajcie się i do następnego oczywiście motocykla.